Siema, siemano, to Rolnik Nieprofesjonalny. Słuchajcie, dzisiaj troszeczkę w trasie. Akurat wyszedłem z porady psychologicznej. Jak się okazało, jestem w miarę poczytalny, w miarę normalny i w miarę dobrze widzę. Chociaż nie wiem, czy akurat odnośnie tych dwóch pierwszych punktów to jest w pełni prawda. Ale dzisiaj akurat zrobiłem orzeczenie psychologiczne, żeby odnowić kategorię C i C plus E, czyli na samochody ciężarowe i samochody ciężarowe z przyczepą. Tutaj dużo osób w ogóle jest zdziwione tym, że tę kategorię posiadam. I dużo osób jest zdziwione, że w ogóle nie ma kategorii T jako takiej, bo nie robiłem nigdy prawa jazdy na kategorię T, chociaż można to zrobić od 16 roku życia, po prostu jakoś mi to gdzieś tam umkło, nie było ku temu okazji. Robiłem sobie B, B plus E, C i C plus E, więc mam wszystkie kategorie samochodowe, które tutaj mnie w pełni upoważniają do kierowania chociażby ciągnikiem z przyczepą po drodze, więc tutaj jest pół biedy. Ale troszeczkę właśnie chcę dzisiaj odpowiedzieć na te pytania, które często się gdzieś tam przewijają. Jakie są koszty kategorii C, jak to wyglądało, jakie badania, więc dzisiaj odcinek o tym, ale mówię, on będzie troszeczkę w trasie, troszeczkę w biegu, więc może się często lokalizacja zmieniać. No już jestem pod obi, więc pewnie będę coś nagrywał z każdego miejsca po trochę, ale impulsem do w ogóle zrobienia prawa jazdy kategorii C i C plus E było to, że posiadaliśmy stare 1142 na swoim gospodarstwie. Co prawda w ubiegłym roku go sprzedaliśmy, ale to nie jest wcale przesądzone, że ten samochód ciężarowy, a czy się ten jakiś samochód ciężarowy na to gospodarstwo nie wróci, bo jednak patrząc na wydajność, na szybkość, na wygodę, to jednak samochód ciężarowy bije na głowę transport ciągnikowy, ale no trzeba tutaj włożyć ładnych kilkadziesiąt tysięcy, żeby jakikolwiek taki sensowny samochód ciężarowy mieć. No i też tutaj same wyjazdy na gospodarstwie no, są trochę bezsensowne, a tej kasy, że tak powiem, potrzeba jest na inwestycje takie szybsze, pilniejsze dość dużo, <laughs> więc na razie ten samochód będzie po prostu zostawiony. Co do robienia prawa jazdy, tutaj tak naprawdę musimy zacząć od początku, czyli zapisanie się na kurs, czyli zrobienie badań lekarskich, orzeczenie psychologiczne, o którym wspomniałem prędzej, 150 zł dzisiaj, chociaż nie jestem pewien, czy nie płaciłem 200 za pierwszym razem. Dodatkowo to typowe badanie lekarskie, takie samo jak na kategorię B. Kolejne 50 zł, więc musimy gdzieś tam 200-250 zł przygotować na badania. Dodatkowo zdjęcie, no i tak naprawdę to są takie podstawowe trzy rzeczy, które gdzieś tam trzeba mieć. Jeśli chodzi o cenę kursu na kategorię C, nie kosztowało to 2800 zł. W tym było 20 godzin teorii i 30 godzin jazdy, z czego 10 na placu, a 20 na mieście. Ja tutaj, mając szkołę jazdy tak naprawdę na miejscu w Tucholi, wybrałem szkołę jazdy w Bydgoszczy, z tego względu, że nie chciałem marnować czasu.
na dojazdy samochodem ciężarowym do miasta, a tak naprawdę to jest zawsze godzina. Wtedy zawsze gdzieś tam było wyjeżdżone we dwójkę i tak dalej, i tak dalej. A tutaj dojeżdżając tak naprawdę miałem elastyczność, że jeździłem sam i też nie było problemu z tym właśnie, żeby gdzieś tam sobie te lepiej godziny dopasować pod siebie. No i tutaj też trzeba dołożyć chociażby te dojazdy, czyli gdzieś tam około 15 dojazdów było, jak dobrze pamiętam, no to około 1000 zł spokojnie na same dojazdy gdzieś tam też było wydane. Więc tutaj kurs prawa jazdy plus dojazdy, no to gdzieś tam ta nauka kosztowała mnie około 3800 zł, plus badania mamy tak naprawdę 4000. Jeśli chodzi o naukę jazdy, tutaj na ciężarówce, na placu mieliśmy parkowanie prostopadłe przodem, tyłem, łuk, równoległe i skośne. Jak dobrze pamiętam, było 5 manewrów. I tutaj jeśli chodzi o egzamin, no poszło dobrze za pierwszym razem. Egzamin chyba kosztował 250 zł. Tylko też te egzaminy, no ceny się zmieniają i tak dalej, to trzeba to sprawdzić sobie samemu. Nie ukrywam, że na egzaminie miałem takiego gnojka, który no, chciał mnie uwalić od samego początku, ale jakoś to przeszło, całe szczęście, bo no, od samego praktycznie wsiadnięcia do samochodu <laughs> były cały czas przeszkody i tych błędów tam chyba miałem 5 albo 6 porobionych, chociaż tak naprawdę połowa to było takim większym wymysłem, ale no udało się za pierwszym razem, chociaż mówię, jakimś cudem, naprawdę cudem, bo no gościu był nieprzyjemny, ale mniejsza z tym. No udało się zrobić kategorię C i teraz C plus E, ale o tym za chwilę. Jeśli chodzi o kategorię C plus E, no tutaj można ją robić w momencie, kiedy zda się kategorię C i kurs kosztował 2600 zł, czyli troszeczkę mniej niż w przypadku kategorii samej C, ale też godzin do wyjeżdżania było mniej, bo były 25 godzin zajęć praktycznych. Jeśli chodzi o manewry, one były praktycznie te same. Tam jeden manewr, jak dobrze pamiętam, wypadł, tylko nie wiem teraz do końca który. Dodatkowym elementem do zrobienia na placu było szczepienie i rozszczepienie przyczepy. To wydaje się dość proste, ale w momencie, kiedy trzeba to zrobić dokładnie na egzaminie, w momencie, kiedy ktoś tam obserwuje, okazuje się, że jest to element, na którym naprawdę dużo osób odpada.
Głównie z powodu stresu. I tutaj ja akurat miałem na egzaminie C plus E kobietę. Nie wiem, w porównaniu do tego pierwszego egzaminu było to dla mnie o wiele jakieś takie łatwiejsze, chociaż pani wyprowadziła mnie również w maliny później, bo no gadka, szmatka, super ekstra miło i przyjemnie, ale no wjechałem w takie naprawdę osiedlowe drogi i tutaj to, na co trzeba uważać na egzaminach C i C plus E, to właśnie krawężniki. <clears throat> Nie można na nie najeżdżać, najechanie na krawężnik to błąd. No i ja właśnie na tym egzaminie na C plus E jeden taki błąd miałem, a trzykrotnie, jak dobrze pamiętam, po prostu koło mi się po krawężniku prześlizgnęło, więc to było na styk, ale te uliczki, mówię, naprawdę takie wąziutkie gdzieś tam w Bydgoszczy odwiedzałem. Co do egzaminu C i C plus E, w większości manewrów nie można przekraczać konturem pojazdu, obrysem pojazdu linii. Tak jak w przypadku B nie można najechać, tam w przypadku C i C plus E nie można wykroczyć obrysem. I zasadniczo dla mnie największym strachem przed tym prawojazdem było to, że są wielkie gabaryty, że to jednak nie jest nawet ciągnik, że to nie jest samochód osobowy, ale w momencie, kiedy już pierwszy raz się łuk zrobiło, czy parkowanie, okazuje się, że jest naprawdę to miłe, ekstra i przyjemne i prawo jazdy na kategorię C i C plus E wspominam o wiele, wiele lepiej niż kategorię B, więc tutaj jeżeli macie możliwość, to naprawdę zachęcam. I koszt tutaj kategorii C plus E też wyszedł tam około, no licząc dojazdy, około 3800 zł. Nawet troszeczkę mniej, 3600, bo już badania lekarskie były te same co na kategorię C. Więc tutaj łącznie kosztowało mnie to około 7,5 tysiąca. Dużo, niedużo, no w zależności od tego, jak się na to spojrzy, ale mówię, w tej kwocie już mam wliczone też dojazdy i tak dalej, cały koszt zrobienia prawo jazdy. Gdyby odliczyć dojazdy, jest to około 5,5 koła. I co ważne, w momencie, kiedy idziemy jako kierowca zawodowy, musimy też zrobić kurs przewozu pojazdów, przewozu towarów. W przypadku, kiedy mamy to na gospodarstwie, czyli używamy samochodu na gospodarstwie, robimy to tylko i wyłącznie dla własnych potrzeb takich gospodarskich, tego kursu nie potrzebujemy. Jeśli chodzi o kurs, jak dobrze pamiętam, tam koszt to też około 4000, więc to jest o tyle łatwiej, że właśnie w przypadku gospodarstwa rolnego te koszty nie są gdzieś tam potrzebne do poniesienia. Więc mówię, tutaj prawo jazdy przy dobrych wiatrach można zamknąć w tych 5,5-6 tysiącach, licząc same kursy, same egzaminy, same badania. I co ważne, też czasami Wyskakują różnego rodzaju dofinansowania. Ja akurat się na żadne nie łapałem, bo raz byłem za młody, a raz byłem za mądry i zbyt sprawny, jak dobrze pamiętam. Bo już wtedy miałem wyższe, a to było tylko chyba dla osób ze średnim wykształceniem. Znaczy się za mądry, no. Kurwa.